Q&A. Lifehacki na bycie głodnym. Po prostu zjedz jedzenie. Odpowiesz na pytania? Nie. Masz zaawansowaną amnezję? Cholera, gdzie ja w ogóle jestem? Co? Co się stało z Madonną? Według wyszukiwarki trafiła do szpitala z ostrą infekcją bakteryjną. Jadłaś już rurę wydechową? Wiecie, co to smakuje dosłownie jak rura wydechowa. Pamiętajcie dzieci, nie róbcie tego w domu. Ej, jadłaś kiedyś kaczkę? Lubisz jeść? O, tak, lubię jeść. O, chleb czy bułka?
Dwa bułki, dwa bułki, bułka.
Ile to 5 podzielić przez 0? Czekaj, już sprawdzam na swoim kalkulatorze. Kiedy face reveal? Słyszycie, jak pięknie ptaszki śpiewają?
Nikogo nie obchodzą te zasrane ptaki, przejdź do konkretów.
Od dawna zbierałam się, by wam pokazać swoją twarz. A więc no. Oto moja twarz. Lubisz kremy od Nivea? Tak, uwielbiam. Lubisz rosołek? Spróbuję, bo nigdy nie jadłam basz rosół polski co niedzielny. Powiem wam, że dobre, albo może raczej nie. Lubisz makaron z płynem do naczyń? Ej, to jest nawet dobre, tylko brakowało mi trochę płynu do naczyń. Jezu, jakie to dobre. Lubisz Czy chcesz herbatę?
O,
Tak, dziękuję za herbatę, bardzo dobra. Czy kopyta są z koni? Nie, kopyta są z kopytek naszych polskich biedronkowych. Flet, ananas, jodła. Czemu jesteś? Czemu istniejesz?
Dlaczego?
Wypuścisz mnie z lodówki?
O.
Co byś zrobiła, jakbyś na jeden dzień zamieniła się w kaczkę? Czy jadłaś pastę z kaczki?
Zamknij mordę.
Pozdrowisz idolko? Pozdrawiam. Jesteś kaczką? Mój stan psychiczny jest krytyczny. Lubisz kogoś?
Nie.